Witam dzisiaj w moim pierwszym filmiku, e, filmiku z serii WoodLovers. Dzisiaj chciałem Wam pokazać e, szlifierkę mimośrodową Boscha P X, P E X, przepraszam, czterysta A E. E, niektóre osoby pewnie zastanawiające się, czy, to, czy kupić tą e, szlifierkę, mają do wyboru pewnie jeszcze kilka innych opcji. Mm, ja zdecydowałem się na tą. E, używam jej praktycznie jakieś cztery godziny, trzy godziny dziennie i jak na razie daję radę. Używam jej już o, będzie z trzy miesiące. <clears throat> Chciałem Wam dzisiaj po prostu tylko zaprezentować, jak ta szlifierka działa, jaki nadaje, jaki potrafi nadać efekt. Mam tutaj plaster klonowego drewna. Jak widzicie, może widzicie, mam nadzieję, że widzicie, są tutaj bardzo duże ślady po pile łańcuchowej, ponieważ te plastry ciąłem sam piłą łańcuchową. Do szlifierki zamontowałem papier czterdziestkę. Sama szlifierka ma bardzo fajną funkcję. Możemy tu podłączyć w bardzo prosty sposób odkurzacz, który jest w tej chwili ustawiony na automat. Przez te dziurki jest wyciągany pył, więc jak widzicie, tutaj szlifowałem przez jakąś godzinę i to jest jedyny pył, jaki mi został, reszta wszystko jest w odkurzaczu. Szlifierka ma jedną fajną opcję dodatkową, jaką jest regulacja prędkości. Możecie ustalać sobie od, no, odpowiednio do drewna miękkiego, twardego oraz do papieru, czy to jest papier gruby, czy, czy, czy cienki. Możecie ustawiać sobie prędkość, żeby nie skrzywdzić tego waszego kawałka drewna. Ja zademonstruję wam na razie na jedyneczce, jak to chodzi. Zbliżę troszeczkę, żebyście byli w stanie zobaczyć te ślady po, po, po pile łańcuchowej, jak one będą znikały. Więc zaczynamy. Jak widzicie, prędkość jeden na tak bardzo em, zróżnicowanej strukturze no, nie nadaje się w ogóle do ruszenia tego, więc nie będę tam pokazywał wam każdego stopnia, bo szlifierka mi po prostu stanie na tych em, zadrapaniach. Ustawię od razu na szóstkę, żebyście zobaczyli efekt. Muszę niestety po y, szlifierce troszeczkę zawsze odczekać, bo odkurzacz jeszcze później chwilę chodzi, więc zaczynamy.
Jak widzicie, efekt widoczny jest od razu i szlifierka naprawdę bardzo dobrze sobie dała radę z wszystkimi tymi nierównościami. Eee, Nie będę pokazywał wam godzinnego <laughs> filmiku, jak to szlifuję, żeby to wszystko wyrównać. Chciałem wam tylko pokazać, że różnice w tych śladach po pile łańcuchowej są naprawdę bardzo duże. Postaram się wam to pokazać. Jak widzicie tutaj te ślady są naprawdę bardzo głębokie, więc tego szlifowania trochę jest. W każdym bądź razie z drugiej strony zaraz wam pokażę ten plaster, jak wygląda po przeszlifowaniu. Na razie tylko czterdziestką papierem. Po dłuższym czasie, tak? Bo to, jak widzieliście, szlifowałem niecałą minutę. To jest efekt tak naprawdę tego samego e, kawałka. Z tej strony on wyglądał praktycznie tak samo jak, jak, jak tamta strona. Był bardzo pokrzywdzony e, piłą taśmową, a udało się naprawdę, jak widzicie, uzyskać bardzo gładki efekt. E, osiągnięcie tego efektu zajęło mi no, godzinkę, może nawet nie całą godzinkę właśnie y, szlifierką Boscha z papierem czterdziestką. E, Zapra- dziękuję bardzo za, za uwagę i zapraszam do następnego filmiku z naszej serii WoodLovers. Pozdrawiam!